Ziomal pali tyle grasu, że nie czuję kurwa płuc. Nocną zmianę biorę, by przemyśleć Kalifornia Buch. Pełny etat wzięty, by zarobić kurwa więcej stów. Suka pisze na D M-ie, czeka kurwa na mój ruch. Uh. Robię wsad, macie tak jak Michael Jordan. Nie zmarnuję tego, co od urodzenia los dał. Siedzę w tym od dawna, ty się kurwa mi przyglądaj. Nawiążę do ciebie, to zazdrościsz, stawisz posta. Szmata lojala po klubach robi akcja doda. Po koncercie napalona, fanka zaprasza na loda. Nie chcesz maty, bo to nie jest moja droga. No jest w szoku, bo mało lat tak potrafił tu zgotować. Ja nie, ja nie siedzę tu na pisie, zapierdalam cały czas. Ściskam rekord i w słuchawach nakurwia mi bas. Brat mówił, żebym nigdy nie przestawał grać. Siedzę do późna na reprezę, kiedy ty idziesz spać. A cały powiat bujam wiedzy, nie wysam z chuja. Na mieście jest awantura, ziomal wielki jest jak góra. Jak afera, to podjeżdża czarna fura. Teraz czuję, że powoli ja rozkładam pióra. Cały, cały powiat bujam wiedzy, nie wysam z chuja. Na mieście jest awantura, ziomal wielki jest jak góra. Jak afera, to podjeżdża czarna fura. Teraz czuję, że powoli ja rozkładam pióra. Ziomal pali tyle grasu, że nie czuję kurwa płuc. Nocną zmianę biorę, by przemyśleć Kalifornia Buch. Pełny etat wzięty, by zarobić kurwa więcej stów. Suka pisze na D M-ie, czeka kurwa na mój ruch. Uh. Robię wsad, macie tak jak Michael Jordan. Nie zmarnuję tego, co od urodzenia los dał. Siedzę w tym od dawna, ty się kurwa mi przyglądaj. Nawiążę do ciebie, to zazdrościsz, stawisz posta.